Dzisiaj jestem taki trochę nieco zaspany, ale czas na kawę.
Tata.
Chwila ciszy, trzeba się zbunkrować. Dzisiaj taki dzień trochę w rozjazdach, jedziemy odebrać samochody pod zamówienie. Kupiliśmy pięć samochodów, cztery odbieramy, bo jeden kierowca niestety do Łodzi, więc to cztery pięć godzin w plecy, jeżeli chodzi o dojazd i, i przyjazd, odbiór i tak dalej i tak dalej. To oczywiście spowoduje chaos, że będę jeszcze bardziej w dupie, ale ja zawsze jestem w dupie, więc to nie ma żadnego znaczenia. A samochody nie są jakieś górnolotne, bo to Seaty, Ibiza i Toledo, więc nie poszalejemy na autostradzie. A nie wiem właśnie, czy wspominałem, to znaczy wiem, że wspominałem odnośnie nowej firmy, która narodziła się w trakcie tego niby kryzysu światowego, ale nie do końca chyba o tym opowiadałem, więc chodzę i już Wam tłumaczę, jak to wygląda. Jak wiecie, w, w dobie tego, co się dzieje, jedni upadają, inni się odradzają i tak było też w tym przypadku. Firmy wynajmujące miały niesamowite problemy, więc tutaj było to ryzyko, żeby znaleźć lukę, kupować i wynajmować dalej w różny sposób. Mamy nawet w ofercie wynajem z wykupem, czyli osoba, która nie ma zdolności, powiedzmy gdzieś jest w biku, żaden bank im nie da leasingu, może przez nas to zrobić, czyli wynajmuje przez okres trzech lat, powiedzmy czterech lat i ostatnia rata jest ratą wykupującą i samochód idzie do niego, więc gdzieś tą lukę, wydaje mi się, znaleźliśmy. To nie jest łatwy biznes, żeby nie było, że kupujesz samochód i sprzedajesz samochód, znaczy wynajmujesz, czy leasingujesz, ma bardzo dużo problemów, o których zaraz powiem, ale tą lukę właśnie w czerwcu udało nam się znaleźć i, i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aczkolwiek odczuli, odczuliśmy też różnicę, bo trzeba było zejść z raty miesięcznej przy, przy wynajmowaniu, jak całkowicie nas zamknęli, bo jednak ludzie mniej jeździli, czyli było mniejsze zainteresowanie. No ale zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na chwilę obecną mamy coś koło czterdziestu paru samochodów i chyba dwanaście busów. Docelowo w tym roku chcemy mieć sto samochodów, więc jesteśmy na dobrej drodze, bo jest dopiero kwiecień. Ktoś by mógł powiedzieć, no, no dobra, ale co w tym jest trudnego, kupujesz, chłopie, samochód, wynajmujesz dalej, to pikuś, wiesz, ktoś zarysuje, ktoś czegoś nie zrobi, to, to kasujesz go, jakieś tam mandaty, nie mandaty, no ale to tak nie jest. Znaczy z jednej strony jest, ale w zależności jakiej grupie się te samochody wynajmuje, bo my często celujemy w taką trochę niszę Samochody dla obcokrajowców. Obcokrajowcy, jak wiecie, no, z reguły nie mają tej zdolności, więc jesteśmy ich jakąś tam deską ratunku. Tylko często jest problem ze ściągalnością pieniędzy. Jest jakaś szkoda, powiedzmy, jakaś rysa, oczywiście z kaucją, zabieramy kaucję, ale ta kaucja może nie pokrywać tej szkody i, i szukaj teraz tej osoby, tak? Zdarza się, że osoby wynajmują, oddają samochód i, i wracają do swojego kraju. Najgorszy problem w tym wszystkim są te mandaty, bo jest tak, że jeżeli macie ten samochód, zanim dostaniecie mandat, to, to minie ze dwa trzy miesiące, niestety tak system w Polsce działa. Po dwóch, trzech miesiącach osoba, która wynajmowała, już, już dawno jest gdzieś tam na Seszelach, tak? Albo u siebie <laughs> w kraju. Oj, i to jest twój koszt, niestety. Staramy się oczywiście, znaczy staramy się. Inaczej jest z firmami polskimi czy osobami obywatelstwa polskiego, aczkolwiek znowu, jeżeli to jest firma spółka, to też będziesz miał problem ściągnąć. Jeżeli to jest osoba prywatna, mimo że to Polak, to to są małe kwoty i a nawet jak są większe kwoty, zanim to pójdzie do sądu w dzisiejszych czasach, zanim to zostanie rozpatrzone, ściągalność naprawdę jest, jest na, na bardzo niskim poziomie, więc ten biznes niby jest łatwy, niby jest prosty, nie ma nic skomplikowanego, kwestia umów, aczkolwiek jest dużo takich mini problemów, które są kosztowne. Niestety są kosztowne. Dobór samochodu też jest ważny, ale chyba nie ma biznesu, który nie niesie ze sobą pewnego ryzyka. Plusem tego biznesu jest to, że naprawdę nie generuje mi aż tak dużo czasu, jakbym myślał, że będzie generował, więc mogę się skupić na rozwijaniu pozostałych firm i to jest dla mnie kluczowe. A to jest tylko dodatek w przypadku, gdyby naszły inne ciężkie czasy. Ale zobaczymy. Jedziemy do pracy, bo już czas. Naprawdę już czas.
Jak niby w kosmosie gdzieś.
No i byliśmy odebrać samochody pod zamówienie w Łodzi. Nie chcę tutaj w zły sposób reklamować, ale nie polecam tej firmy, w której byliśmy. Bardzo nieprofesjonalne podejście. No ale wracamy. Ja zmieniłem zdanie. Zrobimy czarny P R. Kupiliśmy pięć samochodów i w dwóch samochodach na odcinku ilu trzydziestu kilometrów pojawił się ten sam problem i błąd. Oczywiście samochody pójdą do diagnozy, do mechanika, sprawdzimy, co tam się dzieje. Ale w którymś następnym z odcinków zrobimy ten P R. Chciałoby się rzec, koniec dnia, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści pięć, więc większość z Was już odpoczywa. Niestety nie ja. Jeszcze muszę wrócić do firm, ale piękny zachód, naprawdę. Szkoda, że tego nie widzicie, a jak zobaczycie, to pewnie i tak nie będzie to samo. Zobaczymy, zaraz Wam pokażę.
Nie, jednak nie jest to samo. A dlaczego wracam? Czekam na telefon, mamy problem z klientem. No i jak to w wynajmie samochodów, zawsze znajdzie się grupa ludzi, która nie będzie chciała zapłacić, która zrobi powiedzmy jakiś limit kilometrów i nie będzie chciała zapłacić, która zrobi szkodę i nie będzie chciała zapłacić. I tak teraz mamy w tym przypadku, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem gramatycznie, rodzina, trzy samochody wynajęte długoterminowe zwracają w trochę opłakanym stanie, oczywiście są jakieś tam kary, nie kary i trzeba będzie podjechać, merytorycznie porozmawiać. Niestety mogą być około dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, więc kolega będzie potrzebował wsparcia, nie fizycznego, żebyście nie pomyśleli. Yy... No ale trzeba jechać, niestety. Taki biznes, piątek, nie piątek, ruszamy dupę i w drogę.
Who am I? Who was I?
dwudziesta pierwsza, no i na szczęście wszystko udało się pozytywnie. Jednak co dwie osoby to nie jedna, jest to taki aspekt psychologiczny, tak samo jest na spotkaniach. Jeżeli idziemy na spotkanie, jedna osoba idzie i na tym spotkaniu są dwie, trzy osoby, to z marszu jesteśmy trochę na straconej pozycji. Niekoniecznie w pełni na straconej pozycji, a, ale jest, jest takie odczucie. Jeżeli natomiast idziemy we trzy osoby na spotkanie i naprzeciwko nas jest jedna osoba, to odwracając jest tak samo. Z marszu jesteśmy na tej wygranej pozycji, no a niekoniecznie to też, <laughs> też to jest dobrze. I tak było dzisiaj, i tak było właśnie podczas oddawania, znaczy odbierania tego samochodu. A jutro dokończę i zrobię dalszą część tego vloga.
Ooh, I surely fall right down to get back up.